Bardzo serdecznie zapraszam na kolejną imprezę w ramach cyklu W kręgu jazzu. W tym roku będziemy mieli wspaniałego gitarzystę, muzyka, artystę Damira Halilicia z Chorwacji. Gitarzysta przyjedzie do nas ze wspaniałym projektem pod nazwą Guitar Power. Jest to projekt multimedialny, reżyserowany również przez artystę z Chorwacji Igora Madricia. Także będzie to wspaniała uczta z jednej strony duchowa, artystyczna, muzyczna. I oczywiście w tym samym dniu, kiedy koncert, wcześniej odbędą się warsztaty skierowane do adeptów gitary klasycznej, gitary jazzowej, na które bardzo serdecznie zapraszamy. O godzinie 17 warsztaty, o godzinie 20 koncert. Przypomnę, 20 listopada, tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, czyli w Spodkach przy ulicy Świętego Rocha 14.